Dzisiaj pozdrawiam Was serdecznie z hotelu Garden Inn w Krakowie, gdzie przyjechaliśmy na weekend, przy okazji połączony z wyjazdem do Energylandii. Jak widzicie, w pokoju jest fajnie, daje nam buteleczkę wina, widok na Wisłę. Ogólnie to zazwyczaj jak jestem w Krakowie, to wybieram ten hotel. Czuję się tutaj już prawie że rodzinnie. Nie ma jakichś super luksusów, ale cena jest w porządku, lokalizacja jest bardzo w porządku. Tu jak widzicie jest co zjeść, czego się napić. Wszedłem do baru, to panie mi zaproponowały pysznego drinka z wódeczką. I powiem wam, że ten drink z wódeczką trochę kopie się okazało. Tak wygląda w restauracji. No a tutaj mój wspaniały drink z wódeczką i ze Sprite'em i spaghetti. No, można się było najeść.